A pójdę se do konterki. To żem se kopił czekoladki. La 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 położę se czekoladki na stoła. I elegancko. Idę się kurwa pierdolnąć spać. O tato kopił czekolady. Oho ho ale wybór. I dawaj mięso. A choj wezmę milkę. Mniam mniam mniam. A, a mózgi mózgi i mózgi i ale była dobra. Co to kurwa za hałasy? O w mordę. Co się kurwa tak wydzierasz? Kurwa gdzie moja milka? Czemu nie wziąłeś tej gorszej? Jep. Ale za co? A, a, a to bolało.